Siemano!
Dzisiaj zdążymy dobić do 10.
No, w sumie tak. Dobra, witamy po krótkiej, nie krótkiej, tak, no krótkiej, dobra, krótkiej przerwie, ale nie zdążyliśmy się pożegnać, bo ja gapa nie widziałem tego zegara i w ogóle. Ja, Shogun! Jest, Heda!
Zabiłem cię.
A ty mnie. Kurde, a ja ciebie. No, więc sorry wtedy za to, że się tam nie zdążyłem z Olesiem i Borysem pożegnać z wami.
Ale po co pożegnać, jak i tak jeszcze nagrywamy.
No tak.
No ej, jak on zaskoczył mnie!
Mam swoje tajne sposoby.
Brak mnie.
Nie. Piwo.
Tak.
Piwo. A kurde! O! Ła.
Jaki headshot! Ja sobie latam i headshota!
No, ale nie, to było naprawdę przepiękne.
Piękne. Widzę cię!
Siema, a ja ciebie. Siemano! Siemano. Siemanko. Albo przywitam się jak Zakreble. Witajcie, witajcie, z tej strony Zakreble.
Zabiłem cię.
Jo, kurde,
Ej, ja...
muszę sobie nagrać jakieś powitania, tak jak na przykład ma Mandzio. Także, że jest taki dirt, a potem jest taki Minecraft i w ogóle. Jest, dobra, Vertez zabity. Kurde, kurde, nie mogę cię trafić. Ile masz życia? <laughs> Jak wyrwa.
Przepraszam was widzowie, ale dozwaniają się do mnie na telefon.
No właśnie.
Przepraszam.
Jakby co, od razu mówię, że Vertez 2 jest moim sponsorem. Dzisiaj się spytałem, tak, to była taka historia. Idziemy sobie, no, ja się pytam, chcesz być moim sponsorem? On od razu krzyknął tak, no bo wiecie, ja tam mam już dużo filmów na YouTubie, 20 ileś. Za jak będę miał 10, to chyba 30 ileś. Dobra, nie, nie, nieważne. Kurde. No! No!
Kurde!
Ale, ej, ale w jajko oberwałeś, to było takie coś. Już drugi raz granatem, a potem dobiłem tak w jajka i tak o, zakryłeś i w ogóle. Jesteś Borys?
No.
O! Nie, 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 nie.
Myszka mi nie była!
Nie ma bata!
Myszka mi nie była!
Zabij go.
Gdzie ty jesteś, Borcuk? Nie, ej, nie, to było szczere. Borcuk. Boże.
A mama, kurde, jak mi myszka laguje!
No to mogłeś mówić. <laughs> Boże.
Przez ciebie przegramy, Oleś.
Jak przeze mnie?
Już! <laughs> Siema, oh yeah.
Oleś nie, Oleś, Oleś, Oleś.
No ale no co, to moja wina, to trzeba było zabijać.
No właśnie, ej, ja w ogóle w tym meczu praktycznie nie widziałem Borysa. Bo coś...
Ile jeszcze zostało?
Dopiero co... Czekaj.
5.
Nie. Nie, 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 nie. Za 10 sekund będzie czwarta minuta.
No, czyli blisko było.
No prawie, o minutę.
A musiałem się przesunąć. No.
No kurde, ile masz tego życia?
42%.
No kurde! O, ej, do mnie jakiś kurde gościu dobił. Ej, w sumie dobrze, bo jak się jest w czwórkę, to wtedy się dostaje takiego mocnego expa.
Ej! Jakiś gościu mnie dednął. Aha, to jest.
<laughs> Ej.
Ej, ale tu u ciebie jest jeszcze jakiś gostek.
No tak. Oleś, zauważyłeś, że ja z Borysem jesteśmy w Atak 014?
Czemu?
Bo dołączyliśmy do klanu. No, po odcinku ci pokażemy.
Ja też chcę dołączyć, a jak się to robi?
No, po odcinku ci pokażemy, okej?
No. A jakiś gość...
Tak, za ile koniec odcinka?
No czemu mi tam jest w ogóle?
Nowak, za ile koniec odcinka?
Czekaj. Za 5 sekund będzie piąta minuta.
No bo ja niedługo będę musiał kończyć.
Aha. No to 10. odcinka z tobą raczej nie nagramy.
To sobie.
A. W sumie z Olesiem mało mam odcinków.
To, ej, ja będę musiał się wykąpać.
Ej!
Borys, gdzie ty jesteś? Ej, no Borys, ty w ogóle tu grasz?
No sobie. No.
A, kurwa!
Ej, no przecież ja ty... No to ja. Ej, przecież...
No nie jestem myszką królową.
O, widzę cię. Siema. <laughs> Co to było?
Ej, to ten 10. odcinek, to poczekacie na mnie?
No, oczywiście, że tak.
No.
Przecież musimy świętować to, że za niedługo będę miał 10 widzów.
No to...
Jakby co?
No ej, ja nie gram na tym, bo jest 3 na 2 milionów szans.
No, no. Ty, ej, to dołączy do was!
Okej. To był zegarek ile?
Ej, dobra. Mega Room 2 to było. Mega Room 2.
Ja zabieram. Ej, no to ja muszę już kończyć.
No to nara.
No dobra. Robimy krótką przerwę. No idź. Nie, nie ma. Kurde! I tak zabił mnie. <laughs> Dobra, już jesteśmy po krótkiej przerwie.
Proszę, masz, masz.
No.
Siemanko.
No. Tak. A ja powiem moje siemanko. No siemanko, siemanko, z tej strony DJ Farmer. A z nami dzisiaj jest...
No po co się przywitałem, to tak jeszcze podpisali.
No wiem, wiem. No kurde, jakiś Adrian do mnie wszedł. Ale dobra, i tak będzie dobrze. U was dwóch dedłem.
Ej, ale tak to nie, my nie mamy szans.
Jak niby? Nie. Przecież dwóch.
Nie, jak ty jesteśmy... To jak ty wygrałeś z nami 2 do 1, 2 na 1, nie? I z nami wygrałeś.
No wiem, tam mały wyjątek.
No to jakie my mamy szansę jeszcze plus, jak ty dojdziesz do niego.
Nie no, poczekaj.
Ej, on ma palnik!
Co? No to co pali? Ja też to mam.
No, to jest nie fair.
Ale to on ma, nie moja wina. Kurde.
No on nie...
Nie, ja zmieniam broń. Osłaniaj mnie, Borku.
Okej! Ej, to próbuję go stawić!
A ja to tylko.
No, nie, on...
A ja nie mam tej broni.
No bo to ma, trzeba mieć dużo expa, żeby mieć tą broń.
A nie mam.
Okej. Już zmieniłeś?
No nie, ja tak nie gram, jak was jest dwóch.
<gasps> Kurde, kurde, kurde.
No ja też nie gram, przecież to się nie da tak.
No dobra, ej, no to chodźcie gdzieś indziej. Chodźcie na tą zonę A, przecież tam nikt nie wchodzi, no.
Jest, dedłem go.
Chodźcie na tą zonę A. A, dobra, wchodzi ktoś. No weźcie, chodźcie na zonę A i...
A tego room 4.
A nie jeden?
No na jeden jest dużo osób, 3 osoby są.
Ale mi dużo.
No dobra, mamy dom 2 lub 3.
Mega Room 2.
No.
Ale na dwa to więcej osób będzie wchodziło.
No to na 3 idziemy, bo jest jakaś osoba.
No właśnie. Dobra. Mega Room 2.
Ja jestem z Nowakiem.
No, to ja szansy mam.
No to ja z Olesiem.
Z? Ja wtedy nie mam szans.
Oleś, idź do Blue. Albo do Red.
I teraz do kogo dołączyć?
Ja wiem, do kogo dołączę. Oleś, weźmy się, spotkajmy przy tym twoim tym gdzie.
Ja nie mam szans.
O, siema, patrz, patrz na to, patrz, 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 patrz. Siema.
No, spadaj.
To ja! Ała! O Boże, ej, wiecie, że za chwilę koniec odcinka? Mojego dziewiątego i waszego.
Ej, kto mnie strzela?
Ja.
Sorry, nie mam szans.
No, oglądam waszą walkę. Ej, uwaga, zapowiem walkę.
A ja mam lagi, wy nie rozumiecie tego.
A ja mam lagi z Bandicamem.
Bo to się poświęcił.
O, ale ładne chmurki.
No co masz tak wygląda?
Witajcie, drodzy widzowie. Teraz podziwiamy nasze chmurki. Są naprawdę przepiękne.
Bo ja mam takie lagi, że nie mogę kurwa strzelać.
Dobra, czekaj! Kurde, nie jęcz i wchodzę do ciebie.
Gdzie co?
Masz problem, Borys.